Is a fucking legend. Is a fucking legend.
Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Bacza, to jest kolejny stream z Heroes of Might and Magic siedem. Słuchajcie, kontynuujemy sobie kampanię Przystani. Tu mamy Murazel. Już sobie wchodzimy, ja sobie kliknę.
Iwanie, jeszcze nie skończyłam swojej opowieści. Lepiej wysłuchaj jej w całości.
No i jak widzicie, mamy czwartą misję Uczta Bogów, aktualna mapa, a więc sobie załączymy.
Tak, proszę, mów dalej.
Co do następnej kampanii, bo już lada moment będzie, a to w górę stołu sobie będziemy jechać, Nekropolis będzie następną kampanią. I może dzisiaj, może dzisiaj się nam udają załączyć jeszcze, zobaczymy. Nie wiem, ile tutaj nam zostało, to chyba początek misji będzie? Ja nie pamiętam, szczerze mówiąc. Nie, to będzie początek, czyli różnie może być. Zobaczymy, ile nam zejdzie z tą czwartą misją. <clears throat> No i dobra, czekamy, aż się uruchomi. Ja przypomnę, że wszystkie odcinki możecie sobie obejrzeć na Twitchu, one się archiwizują, te wszystkie streamy, które robię, natomiast y, będą się ukazywać jeszcze na YouTubie, na, na moim kanale, także tam też będziecie mogli sobie zobaczyć, aczkolwiek wiadomo, że z delikatnym opóźnieniem na YouTubie będą się pokazywać, ponieważ ja muszę mieć je czas obrobić i załadować na YouTuba. A tutaj na Twitchu macie zaraz po, po streamie macie już gotowy filmik tak naprawdę do obejrzenia. Także <clears throat> gdzie sobie będziecie chcieli oglądać, to wasz wybór, a możecie jeszcze na stronie. Na stronie mojej możecie obejrzeć bacz gameplay kropka p l. Tam też możecie sobie bezpośrednio oglądać te filmiki, które są na YouTubie umieszczone. I Twitcha też bodajże chyba tam umieściłem, także jakby ktoś nie miał aplikacji czy coś, to przez stronę tamtą moją też może sobie streama oglądać.
Thomas podjął to ogromne wyzwanie.
Oglądamy. Hmm. Tomas podjął wyzwanie i na tym się skończyło. O, o, ruszyło.
Stanął w obronie Hammerfall i dochował przysięgi Stryja, strzegąc niepodległości miasta. Ale teraz musiał za to odpowiedzieć przed imperatorową.
Dobra.
Tomasie Wilku, w imieniu imperatorowej Kylie Sokół rozkazuję ci złożyć broń. Poddaj się, a zostaniesz oszczędzony.
Doceniam propozycję, ale nie czas na to. Mam gości.
Naprawdę chcesz oddać życie za tę zgraję orków? Musisz być równie szalony jak ten stary wilk. Imperatorowa jest łaskawa. Wyrzuć z miasta orkową hołotę, otwórz bramy i ukosz się. Drugiej takiej szansy nie dostaniesz.
No, Siergiej. O ile pamiętam, to chyba żeśmy mu łomot spuścili w poprzedniej misji.
Tomas wezwał najtęższe głowy na naradę. Miałam zaszczyt zasiąść w tym gronie. Podobnie jak jego stryj, rozważył wszystkie rady, nim podjął decyzję.
No. No i dobra, ostatnia misja. Jak widzicie, zamków mamy coś? Nie wiem, nie widać. Żebyśmy coś mieli. Najpierw sobie zobaczymy misję. A więc co to za misja przed burzą? Porozmawiaj z Ellą, porozmawiaj z Bilashim i porozmawiaj z Imoril. Dostaniemy za to napierśnik strażnika, możemy sobie zobaczyć. Plus cztery do obrony. Wszystkie sojusznicze stworzenia otrzymują o trzydzieści procent mniej obrażeń od magii światła. Dobra, to co, trzeba pogadać. <clears throat> Tu mamy garnizon, gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Kto tu jest? Ella. Idziemy pogadać z Ellą. A dobrze, bo ty tu jesteś. A, to najpierw Imoril.
Sama imperatorowa żąda mej kapitulacji.
Przykro mi, że do tego doszło.
Jeśli odmówię, będę zdrajcą w oczach ojca, rodu i mojego imperium.
Konrad wskazał ci drogę. Idź za głosem serca.
Jego również obwołają zdrajcą.
Ale pozostał wierny swemu sercu. Wiem już, kim jestem. Córką Kowali Krwi, wolnym człowiekiem i obywatelką Hammerfall. Konrad wybrał nie to, co mu narzucono, lecz to, co w duszy uznał za prawe.
Wiem, kim jestem. Czas wziąć los we własne ręce. To imperium popchnęło mnie na ten szlak, ale dalej wytyczę go sam.
No ja to mam pomysł, po prostu trzeba zniszczyć imperium i rządzić samodzielnie i tyle. <clears throat> Dobra, dobra, mamy zaktualizowane porozmawiaj z Imoril. To teraz do Eli idziemy. Zobaczymy, co ona nam doradzi.
Imperium chce odzyskać Hammerfall, Ello. Choćby po naszych trupach.
Wiem o tym. Kowale krwi mają dla ciebie dar. Oręż z naszych najlepszych kuźni. Przyda się twym druhom.
Okej. Dobra. Co my tu mamy? Czy ja mogę to... O kurde. O proszę.
Skąd masz pewność, że obronię miasto? A te relikwie nie przepadną wraz ze mną.
A cóż nam po nich, jeśli ulegniesz?
Okej. Dobra. Możemy sobie tak wziąć oczywiście tą rudę, zająć kopalnię i te relikwie wziąć. Badajmy, co to będzie wszystko. Dobra, zobaczmy sobie. Klucz duszy Shantiri. A to nie. Miażdżyciel, relikt. A co my mamy? Srebrny kieł, plus pięć do mocy, plus sześć do przywództwa. Plus sześć do mocy, plus cztery do inicjatywy. Nie, no to ja sobie zostawię tego srebrnego kła. Chyba. No. To to sobie zostawimy. <clears throat> Dobra, i co? Pozostało nam porozmawiać teraz z Bilashim. Bilashi to ma armię, widzę tutaj orków.
Bilashi, obawiam się, że to nie koniec bojów. I wróg znów ma przewagę.
Bilashi i orki będą walczyć po śmierć. Walczyć za wilczego rycerza!
Wiem, druhu.
Dobra, zbierzmy to, co tutaj nam zostało. No, jeśli mamy ruchu. Dobra, to co? Oddamy Turkę, nie? Dobra, zajęliśmy sobie tartak. I co teraz? Czy ja mam w ogóle jakąś armię? Ja jakąś tam mam. Yy, jeżeli chodzi o udziel odpowiedzi księciu Gryfa. No to dobra, to mu udzielmy odpowiedzi w takim bądź razie. Chyba nie będzie zadowolony.
I jak, chłopcze? Przejrzałeś na oczy?
Lordzie Gryfie, zanieś mą odpowiedź jej wysokości. Ja, Thomas z Hammerfall, ogłaszam to miasto wolnym i będę go bronił przed wszelkim zagrożeniem. Usuń swe wojska z naszych niepodległych ziem, albo poniesiesz konsekwencje.
Bezczelność! Przynosisz hańbę swemu rodowi! Spotkamy się na polu bitwy, zdrajco!
Aha, spotkamy się.
Zadość uczynię twojemu życzeniu, lordzie Gryfie.
Się nieraz spotkaliśmy, jeszcze nieraz się spotkamy. Dobra, napierśnik strażnika dostaliśmy.
I tak oto Thomas dokonał wyboru. Nadchodził dlań czas ostatecznej próby. Na szali było jednak nie tylko jego życie. Wziął bowiem na swoje barki nadzieję wielu ludzi.
Dobra, to jedziemy z nimi.
Dobra, mamy trzy miasta. Jak widzicie, nie, jedna jest osada orków. Hmm, zaraz zobaczymy. Najpierw zadania. Po kolei. Obrońca Hammerfall. Pokonaj Sergieja i jego sojuszników. Nie strać swoich e, wszystkich miast i bohaterów. Okej, to to już wiemy, co mamy robić. <clears throat> Zobaczmy. Aha, od razu są w tych miejscach. Tu. Tu mamy garnizon. Ty masz osadę. I Moril jest tutaj. Hammerfall. Natomiast my jesteśmy tu. No dobra, a tu co? Tu jest garnizon. Dobra. <clears throat> To robimy tak. Na pewno Hammerfall, czy my coś możemy? Nie, nie możemy tu nic zbudować, widzę. Nie możemy nic zbudować. Ale mamy tu jakieś jednostki. I tak, czy ja mogę jakieś jednostki tu wykupić? No teoretycznie to mógłbym. Dobra, w ten sposób. E, zbudować nic nie zbuduję, ale mogę dostarczyć te jednostki jemu. O, nie wziąłem drewna tutaj. Dobra, nie szkodzi. <clears throat> Napierśnik strażnika. Plus cztery do obrony, to co mówiliśmy. Plus sześć do... O, jeszcze do ruchu. Pancerz królowej. Zdecydowanie ty masz ten napierśnik. Miażdżyciela potrzebujesz? Nie potrzebujesz. Dobra, jednostki, które możemy dać. Mamy ulepszone, dobra. Te możemy dać. Te możemy dać. No i w sumie co? Resztę możemy dać. Wy zostaniecie, ponieważ tu mamy ulepszonych srebrnogrzbietów. No to dobra, to tyle. Imoril będzie mogła sobie tutaj troszeczkę... Tutaj nic nie ma, więc ona będzie mogła tutaj jeszcze pojeździć, ale najpierw ruszymy się Tomasem. Tomas, gdzie ty możesz uderzyć? W tą stronę? Jedź w tą stronę. Co my tu mamy? Neutralną jakąś armię, oczywiście szybka bitwa. Te jednostki, które znacie, jakieś takie nie za mocne walki, że tak powiem, to sobie ona weźmie. To nie będę pokazywał, bo nie ma to najmniejszego sensu. O, tu mamy co, co to jest? Siedlisko podstawowych stworzeń. O, proszę bardzo, przyłączą się do nas. Super. Imoril. Imoril, ty jedziesz tutaj, będziesz zbierać surowce.
Bo nam się to oczywiście przyda jak najbardziej. Teraz tak, Ella. Mamy dużo, dużo... Gdzie jest ta czarna kuźnia? Tutaj. Dobra, co my możemy zbudować? Ratusz. Ratusz w pierwszej kolejności. Na złoto rozbudowę robimy. Tu jednostki złączymy. Też ma fajną paczkę. Co to jest? Laboratorium alchemika. Może się nam przydać. Jedziemy. O, walcz, Ella, walcz. Dobra, tam takie straty to nie straty. Zajmiemy sobie to laboratorium. Tu mamy chyba kopalnię jakąś. Zobaczmy. Tak. O kurde, chcą dołączyć do nas za trzynaście tysięcy stu pięćdziesięciu kuszników. Dobra, my sobie to poczekamy. <laughs> Poczekamy sobie na nich. Mm, a my co? Masz armijkę jakąś ze sobą? Masz. Tych połączymy, dobra, ale możemy pozbierać troszeczkę tych surowców. To, co możemy i jakieś kopalnie by się przydało pozajmować. To co to jest? Siedlisko podstawowych stworzeń i te chcą się przyłączyć do nas. Bierzemy ich, oczywiście. Zobaczcie, już dziewięćdziesiąt dziewięć jest w tym momencie. I siedlisko podstawowych stworzeń. E, tylko tak, to są same nieulepszone, więc ja ich zostawiam. <clears throat> I co? I gdzieś tu byśmy sobie mapę odkrywali na dole. Dobra. To to by wyglądało na to, że wszyscy... Dobra, oddajemy turkę. Te tury będą nam troszeczkę schodzić, słuchajcie, dlatego że... Oddałem ten turę, oddałem. Dlatego, że zobaczcie, mamy czterech bohaterów i de facto każdym się ruszamy. Kurde, tutaj trzynaście tysięcy. Skąd ja tyle wezmę? Dobra, na razie w takim że bądź razie <laughs> pójdziemy sobie gdzie indziej. Nie chcę ich atakować, bo szkoda stu pięćdziesięciu kuszników, słuchajcie. O, tutaj mamy na przykład takich, co to nie chcą się e, z nami układać. Więc możemy ich załatwić. Weźmiemy sobie drewutnie, zajmiemy. I możemy ruszyć. Ach, sztandar możemy odwiedzić jeszcze. Co tu jest? Magazyn. Też się nam przyda. Raz w tygodniu, ale nam się przyda. Mm, dobra, w tą stronę nie jedziemy. Tutaj w tą stronę odkryjemy sobie mapkę. O, dobra. Jeszcze trochę ruchu. Mm, zdobywamy wszystkie surowce. Bilashi teraz. Bilashi, czy ty rozwalisz ich tutaj? Tartak. No rozwalisz ich bez problemu. Szybka bitwa.
Czyż my armią jeszcze, słuchajcie, barbarzyńców żeśmy nie grali? To ja wam będę te walki pokazywał. Bo, o, mamy następną kopalnię. To będę wam pokazywał te walki. Dobra, tu. Odwiedzimy sobie sztandar, bo to punkty ruchu i bonus. I będziemy dalej tutaj brali sobie złoto na początek, dobra. Tu mamy kopalnię. Zaraz tam podjedziemy, z tym, że najpierw tutaj taką szybką bitwę zrobimy. Weźmiemy sobie plus jeden do obrony. A, tych panów mieliśmy wziąć. Ale może najpierw tu. Co to jest? Drzewce. O, tego nie widzieliśmy. Zobaczymy sobie, nie? Drzewców. Drzewce, o ile pamiętam, są to jednostki walczące wręcz. Yy, więc ustawimy sobie formację obronną w ten sposób. <clears throat> No właśnie. O, fajnie wyglądają. Pamiętam drzewców z trójki też fajnie. O, lubiłem nimi grać. Zobaczmy zdolności. Stworzenie otrzymuje plus dziesięć do obrony i daje osłonę sojusznikom. Ponadto zatrzymuje przechodzące obok niego oddziały wroga, a sojusznicy mogą przez nie przechodzić. Żywa osłona działa do chwili, gdy jednostka poruszy się albo zaatakuje. To jest stworzenie legendarne. Zobaczcie, czterysta trzydzieści życia. I ono strzela. A... <laughs> Ale jajca. Dobra. Całą mgły. <clears throat> Co? I sobie skipniemy. Ono nie strzeli do nas teraz. My do niego też nie. Ale no byłem wielce zdziwiony, że ono strzela. Nigdy drzewce nie strzelałem. Dobra, to my idziemy do przodu w takim bądź razie. <clears throat> To strzelające jednostki na razie zostawiamy. Szarże możemy gdzieś, o, stąd wykonać, broń się. A to to się broń nie podkłóć. I teraz co moglibyśmy rzucić? Taki pomyślny los na przykład. No, tych panów. Może walną jakiegoś kryta. O kurde. Żadnego nie zabijemy nawet.
A, straciliśmy. Co on tutaj jak się puszy fajnie. Dobra, już działają jednostki strzelające. Ale fajnie to wygląda. Zobaczcie. No fajne są te drzewce. Strzelimy do nich. Jak dostają strzała, to się wam... No teraz to padną, to już... Nie padł. No co, niepoważne? <laughs> No. Dobra, ci się załatwię teraz tu. Zapadł się pod ziemię. <laughs> Ale fajnie, fajnie te drzewce wyglądały. Powiem szczerze. Dobra. <clears throat> I co? Weźmiemy sobie tutaj... Tylko zaraz, czy my mamy miejsce? Nie, bo to są kurde nieulepszone. To inaczej, inaczej. Imoril. Weź no tutaj tak zrobimy podmiankę. No i teraz my możemy ich wziąć. Akceptuj. Sporo ich. Jak widzieliście. I tak, tych możemy sobie dorekrutować. Już mamy sto czterdzieści. A tych nie weźmiemy niestety. Chyba co, żebym... Aha, mógłbym ich ulepszyć. Ale to drogo coś wychodzi. Niech się gonią. Dobra, tu weźmiemy. Imoril zajmie tą kopalnię teraz. Dobra. Kryształ smoczej krwi mamy zajęty. Smoczą stal sobie teraz weźmiemy. No i dobra, Hammerfall. Od tego bym zaczął, a mianowicie ratusz. Złoto przede wszystkim. Na początek będziemy rozbudowywać. Czarna kuźnia. Tutaj więcej na złoto nie weźmiemy, ale mamy na przykład zbiornik z surowcami. I ja bym sobie to na początek rozbudował. I jeszcze mamy osadę orków. O właśnie, nie widzieliśmy tego jeszcze. Hehe. O, tutaj ratusz też będziemy mogli zbudować, jak będzie tylko złoto. Gildia Magii, poziom trzeci. Portal miejski. No zobaczcie, wszystko jest w ogóle w innych miejscach. Mhm. Umocnienia. Gildia Magii, portal miejski, skała wywern. To wywernę moglibyśmy zrobić. Kurde, drogi gips. Może na początek tu kolonie, harpie albo gnole. Strzelające, ale harpie. Harpie są silne. Wolę ich chyba, mimo że nie są jednostkami strzelającymi, ale mimo wszystko bardziej je wolę niż te gnole. Dobra, oddajemy Turkę. Słuchajcie. <clears throat> Syn koło mnie siedzi, możesz się tu przywitać, pokaż się ładnie tam do kamerki, się przywitaj, pomachaj. Co się mówi? No. <laughs> On obserwuje, siedzi i patrzy, jak gra. E, dobra, słuchajcie, smoczą stal zawijamy. Tu mamy jakieś ognisko. Też zawijamy. Mm, mamy ślepą kapłankę, troszeczkę ruchu nam da. I bonusy na trzy walki. Też możemy zawinąć. Tu dalej nic nie weźmiemy, tu mamy złoto. Dobra. O, mamy kopalnię złota tutaj nawet. Bardzo dobrze. Już mamy drugiego naszego bohatera. Więc na spokojnie. Tomas. Tomas, bierzesz rudę i zasuwasz co? Dalej tu walczyć. Tą kopalnię złota moglibyśmy zająć. To by było sensowne. Dobra. Weźmiemy sobie ślepą kapłankę. Okej. I podjedziemy sobie tu. Bonusik zawsze... No te jednostki to znacie, więc sobie daruję. Weźmiemy sobie plus jeden do magii, chociaż magią jakoś specjalnie nie działamy, ale się przyda. A witam owca. Haha, dzięki. Dzięki. Eee, dobra, słuchajcie, nimfy mamy. Nimfy też widzieliśmy. <clears throat> Będzie stream jutro owca. Eee, jutro co mamy niedzielę, także myślę, że jutro wieczorkiem gdzieś koło, koło osiemnastej e, zrobię streama, może siedemnasta, osiemnasta, ale to informacje na fejsie oczywiście dam, także będzie można sobie zobaczyć. <clears throat> Słucham cię. Tak, wiem, no odpowiadałem. Nie muszę pisać, mogę mówić, Alan. Jeżeli ktoś ogląda, to słyszy, co mówię, tak? Wyjaśniam synowi, że nie muszę odpisywać na, na czacie. Dobra, słuchajcie, plus jeden do mocy bierzemy. I co tą kopalnię złota byśmy zrobili? Oczywiście nie w tej turze, bo już ruchów nie ma. Ruchów. A co, a my się wrócimy w sumie, to możemy sobie zawinąć ten punkt magii i punkt mocy. I tak, Ela. Ela, Ela. <clears throat> Ela tutaj jakby zawinęła tych kuszników stu pięćdziesięciu, to by była bajka, ale na razie nas nie stać na to. Więc ja ich nie będę ruszał. Słuchajcie, dlatego że przeżyję bez tej kopalni jednej, ale stu pięćdziesięciu łuczników to jest, kurde, siła. A my sobie powoli tutaj będziemy zbierać surowce i ja sobie tam wrócę. Dobra. Co my tu mamy? Co to jest? Kupiec. Kupiec, kupiec. A tu? Kryjówka złodziei. Zdradzę informację za kasę.
Dżiny sobie. No, na razie pozbieramy surowce. Dobra, to mamy zrobione. Teraz ty, mistrzuniu. I tutaj miałem wam, <clears throat> miałem wam pokazywać walki. I tak zrobimy, ponieważ barbarzyńcami, czy barbarzyńcami, orkami jeszcze nie graliśmy, tylko że tak. Ja muszę sam sprawdzić, co jest co. Y, tu mamy jednostkę, aha, gnole, to jest jednostka strzelająca, dobra. To nie jest jednostka strzelająca, więc robimy osłonę. Harpie to wiemy, na czym polegają, to już są furie nawet ulepszone. Centaur, mamy strzelającą jednostkę. A idź tutaj też. Bazyliszkowy jeździec, stworzenie elitarne, walczące wręcz. I co tu mamy? Stworzenie elitarne, jadowita wiwerna. Też walcząca wręcz. Dobra, to tak zostawiamy sobie. Oni sami do nas będą zmierzać, więc my sobie spokojnie możemy nasze jednostki sprawdzić, jak to wygląda. Magia, nie dysponujesz. Tak też myślałem, więc możemy coś... O kurde, ale mocny atak bohatera. I sobie skipniemy. Niech oni sobie podejdą. Strzelający, niech podejdą, bo mamy pół strzały. A to mam jakiś slow mode włączony. A to słuchaj, ja nie wiem, gdzie to się w ogóle wyłącza. Aha. No widzisz, dobrze, że mi mówisz. Gdzieś w ustawieniach powinno być, coś mi się tak wydaje. Opcje czatu. Mhm, mhm, mhm. Dobra, ja się pobawię później i poszukam, gdzie jest ten slow mode. E, chyba że ktoś mi po prostu podpowie. A ja sobie co? pięćdziesięciu tu nie damy rady. Dobra, to tu wyślemy bazyliszki. No fajnie to wyglądają te jednostki. <clears throat> Ty co? Mógłbyś zaatakować, ale poczekamy, strzelimy sobie. No i centaur jeszcze. Dobra. I powtórkę zrobimy. A nie, on się może ruszyć teraz. No nie ma potrzeby, żebyś się ruszał, więc... Dobra, skończymy sobie turę. No, tu kończymy turę i tu też kończymy turę. Dostaniesz w ten sposób strzała. Skip, skip. No i tutaj też będzie ostro. trzydzieści. Aha, jak. Dobra, kończymy turę. I jeszcze morale. No i dobra. No trzymaj się na razie, owca. <clears throat> Dobra. A więc tą walkę widzieliście. No i co? My możemy sobie tutaj pozajmować kopalnię. To mamy zrobione. I co tu mamy? Plus obrona. I drzewce. Trzy drzewce, dobra. Po trzy. Trzy, ar, trzy grupy po trzy sztuki. Damy sobie spokój. Z tak poważnymi walkami, że tak powiem. No proszę, tu jeszcze jak ładnie. Myślałem, że tu już nic nie będzie, a jednak. Dobra, i pozostało nam pobudować Kapitol w Hammerfall. Budujemy oczywiście. To nam troszeczkę kasy zabrało, ale to jest inwestycja, więc... Leże bestii. No dobra, no wypadałoby zbudować te leże. No i chyba już niewiele zbudujemy. A nie, no patrzcie, zbudujemy. Umocnienia. Daję miastu fosę, portal miejski. Ewentualnie gildia. Mhm. No to nie, to te umocnienia sobie zbudujemy. Dobra, i to będzie na tyle, słuchajcie. Turka oddajemy.